Program Jak oni kłamią, który dotychczas był nadawany na antenie T V P Info, koncentruje się na krytyce programu informacyjnego Fakty emitowanego przez T V N. Adrian Klarenbach, prowadzący pierwsze wydanie programu, podkreślił, że celem jest analiza rzekomych nieścisłości i manipulacji przekazywanych przez konkurencyjną stację. Jednak wiele osób wyraziło wątpliwości co do tej wersji wydarzeń, a na program spłynęły liczne skargi do K R R I T, Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji. Od drugiego października program Jak oni kłamią zostanie także wprowadzony do ramówki kanału T V P jeden, gdzie będzie nadawany o godzinie dwadzieścia przecinek piętnaście. Program ten zastąpi popularny magazyn Alarm. Przez najbliższe dwa tygodnie. W odpowiedzi na pytania press serwisu na temat tej decyzji, przedstawiciele Telewizji Polskiej podkreślili, że dążą do zaspokojenia potrzeb widzów w poszukiwaniu rzetelnych informacji. Dodatkowo wskazali na inny istotny czynnik – działania konkurencji. W związku z tym, że program informacyjny konkurencji będzie trwał dłużej, a widzowie szczególnie w tym okresie poszukują wiarygodnych i rzetelnych informacji, Telewizja Polska chce spełnić te oczekiwania, podkreśliło biuro prasowe T V P. Niedawna decyzja T V N o wydłużeniu czasu trwania swojego flagowego programu informacyjnego Fakty na tydzień przed wyborami, które odbędą się piętnastego października, wywołała zaniepokojenie wśród działaczy T V P. Fakty zostaną wydłużone o piętnaście minut, a wydanie z trzynastego października, tuż przed ciszą wyborczą, będzie trwać aż o dwadzieścia minut dłużej. Cykl dokumentalny Jak oni kłamią ma według autorów opowiadać o kłamstwach, półprawdach i manipulacjach telewizji. Nie jest żadnym zaskoczeniem, że na celowniku dziennikarzy z Woronicza znalazły się fakty T V N. Jak zapowiadała T V P, w każdym z odcinków widzowie zobaczą, w jaki sposób szamani z Wiertniczej przeinaczają rzeczywistość, tylko po to, by w jak najlepszym świetle pokazać działania opozycji. Przynajmniej z początku widzowie nie wydawali się zbyt chętnie kupować tej wizji wykutej na Woronicza, ponieważ oglądalność Jak oni kłamią była sporym rozczarowaniem dla telewizji polskiej.